W kwietniu do Game Pass Ultimate i P C Game Pass trafia cała masa niezwykle ekscytujących premier, od bluesowych opowieści Bayou po powrót weteranów taktyki czasu rzeczywistego. Sprawdźmy, co nas czeka. Na początek zróbmy szybki przegląd nowych gier, do których użytkownicy Game Pass Standard uzyskali dostęp trzeciego kwietnia. All You Need Is Help to osobliwa kooperacyjna gra logiczna, w której wcielamy się w duże, futrzaste klocki Tetris i próbujemy wspólnie wykonać różne, wyjątkowo nietypowe zadania. Wargroove dwa to turowa gra taktyczna, w której zarówno grafika, jak i postaci są zachwycająco kolorowe. A Still Wakes the Deep to pierwszoosobowy, psychologiczny horror osadzony na platformie wiertniczej, gdzie gracze muszą zmagać się z nadprzyrodzonymi istotami i szkocką pogodą. Grand Theft Auto pięć powróciło do Game Pass Standard i Ultimate, plus nowe błyszczące G T A pięć Enhanced to wersja, która trafiła do P C Game Pass piętnastego kwietnia. Twórcy Contrast i We Happy Few przygotowali nową, ekskluzywną dla konsoli Xbox trzecioosobową przygodę zatytułowaną South of Midnight, która pojawiła się ósmego kwietnia. Po tym, jak huragan pustoszył jej rodzinne miasto, Hazel zostaje wyrzucona do dziwnego, magicznego świata, ale zamiast do królestwa tchórzliwych lwów i dróg z żółtej cegły, Hazel trafia do południowo-gotyckiej krainy gigantycznych sumów i upiornych plam. Ta kraina boryka się też z wieloma problemami, więc Hazel musi je rozwiązać, wykorzystując swoje nowo odkryte magiczne moce do walki z jednymi duchami i niesienia ukojenia innym. Historia jest bogata, a gotycki, folklorystyczny styl graficzny oszałamia, łącząc bluesową ścieżkę dźwiękową, poklatkowy styl graficzny i wyborny południowy klimat. South of Midnight zapowiada się na jeden z tych tytułów, które koniecznie trzeba ograć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zresztą mieliśmy już okazję zapoznać się z nią przed czasem. Sprawdźcie nasze streamy, by przyjrzeć się tej produkcji bliżej. Jeśli macie ochotę rozpętać piekło i przemierzać podziemia, to dobrze się składa. Diablo trzy Reaper of Souls Ultimate Evil Edition trafiło do Game Pass Ultimate i P C Game Pass ósmego kwietnia. Jest to bez wątpienia najbardziej kompletna wersja trzeciej odsłony kultowej serii gier Action R P G od studia Blizzard. Otrzymujecie więc wszystkie pięć opanowanych przez demony aktów z podstawowej wersji gry oraz wszystko to, co zostało dodane w rozszerzeniu Reaper of Souls. W tym nową, zacną klasę zwaną Krzyżowcem, który odznacza się wielką świętością, a przynajmniej tak będzie, gdy dopadną go demony.
Oczywiście w bibliotece Game Pass znajdziecie też Diablo cztery wraz z całą wspaniałą nową zawartością dodaną od czasu premiery. W tym momencie brak członkostwa zaczyna brzmieć piekielnie źle. Słyszycie ten alarm? To znak, że Commandos, pradziadowie gatunku taktyki czasu rzeczywistego, powracają, a także, że ich ostatnia misja poszła koszmarnie źle. Commandos Origins, które pojawiło się w dniu premiery w Game Pass Ultimate i P C Game Pass dziewiątego kwietnia, przenosi nas do początków tego legendarnego sześcioosobowego oddziału. Poprowadzicie ich przez szereg niebezpiecznych misji na całym świecie, wykorzystując unikalne umiejętności każdego komandosa, by wykonać zadanie. Do każdej misji można podejść na wiele różnych sposobów, więc spodziewajcie się mnóstwa możliwości ponownej rozgrywki i świetnej zabawy metodą prób i błędów. I choć gra zachowuje swój boomerski urok, Commandos Origins zyskało współczesną metamorfozę z intuicyjnym sterowaniem, które pozwoli Wam realizować strategię z precyzją. No cóż, operacji wojskowej. Blue Prince to gra logiczno-strategiczna, która wymyka się gatunkom, opisom i najbardziej podstawowym zasadom architektury domowej. Akcja toczy się w bardzo dużej, bardzo upiornej rezydencji, w której spróbujecie znaleźć nieuchwytny pokój czterdzieści sześć. Byłoby to bardzo łatwe, gdyby pokoje nie zmieniały układu pod koniec każdego dnia. Tworzy to jednak ciekawą pętlę typu roguelike, w której każdego dnia wybieracie nową ścieżkę, napotykacie nowe pokoje, odkrywacie nowe sekrety i za każdym razem rozwiązujecie nowe zagadki. Blue Prince to gra, o której można słuchać godzinami, ale prawdopodobnie nie zrozumie się jej do końca, dopóki samemu się w nią nie zagra. Co możecie zrobić już od dziesiątego kwietnia, bo produkcja trafiła do Game Pass Ultimate i P C Game Pass. Generalnie kwiecień rozpoczął się wielkim hukiem dzięki edycji Ultimate Borderlands trzy, która trafiła do Game Pass Ultimate i P C Game Pass trzeciego kwietnia. Trzecia odsłona najbardziej looter-shooterskiej serii F P S wprowadza do gry czterech nowych łowców krypt, każdy z własnymi specjalnymi zdolnościami, a także parę nowych, nikczemnych złoczyńców, na których możecie poćwiczyć swoją celność. Ach, i jeszcze broń, mnóstwo broni. Borderlands trzy działa świetnie na każdym sprzęcie, ale na Xbox Series X możecie rozkoszować się jego dziwacznymi pustkowiami w oszałamiającej rozdzielczości cztery K sześćdziesiąt F P S ów, a także opcją gry na lokalnym, podzielnym ekranie z maksymalnie trzema innymi graczami, a Ultimate Edition dorzuca całą masę dodatkowej zawartości, by dopełnić dzieła. A biorąc pod uwagę, że czwarta gra jest obecnie w przygotowaniu, jest to idealny moment, by zacząć zapoznawać się z szalonym, usianym pociskami światem Borderlands.
Hunt Showdown tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć jest już dostępny dla posiadaczy konsol w ramach Game Pass, a dobra wiadomość dla fanów tego klimatycznego F P S-a z polowaniem na potwory brzmi: od piętnastego kwietnia gra trafiła również do oferty P C Game Pass. Oznacza to, że na serwerach pojawiło się wielu nowych graczy, więc łowcy mogą spodziewać się większej konkurencji w walce o cenne nagrody i przetrwanie. Rozgrywająca się na bagnach pełnych groźnych potworów i ludzi, którzy lubią zabijać groźne potwory, ta innowacyjna strzelanka ekstrakcyjna pozwala graczom rywalizować o zabicie czarnego charakteru, a następnie wydostanie się z nagrodą. Oczywiście do zgarnięcia jest tylko jedna nagroda i nie ma żadnych zasad, które mówiłyby, że gracze muszą być dla siebie mili, walcząc o nią. Na którego Game Passowego smaczka macie ochotę w tym miesiącu? W co zagracie najpierw? Dajcie znać w komentarzach, a w następnym odcinku będziemy mieć dla Was jeszcze więcej świetnych tytułów. Trzymajcie się!